Prawda zaś wyglądała tak, że nikt nie znał nazwiska Willa. Nikt nie wiedział, kim byli jego rodzice. W przeciwieństwie do pozostałych podopiecznych barona, którzy również stracili rodziców, lecz historie ich rodzin były znane, Will pojawił się rzeczywiście jakby znikąd i to jako noworodek. 15 lat temu znaleziono go owiniętego w pled i ułożonego w koszyku na schodach zamkowego przytułku. Do kocyka przymocowano kartkę z krótką notką. Jego matka umarła przy porodzie. Jego ojciec zginął jako bohater. Proszę, zaopiekujcie się nim. Ma na imię Will. Tego roku do przytułku przybyła jeszcze tylko jedna sierota. Ojciec Alice był porucznikiem kawalerii i zginął podczas bitwy na wrzosowiskach Hakham, kiedy to armia wargalów Morgarata została pobita i zepchnięta w góry. Zrozpaczona matka Alice kilka tygodni po porodzie zapadła na gorączkę i umarła. W przytułku nie brakowało miejsca dla kolejnego podrzutka, a baron Arald okazał się dobrym człowiekiem. Pomimo niezwykłych okoliczności wyraził zgodę, by Will został przyjęty jako podopieczny zamku Redmond. Wszystko wskazywało na to, że jeśli na kartce napisano prawdę, ojciec Willa zginął na wojnie z Morgarathem, a ponieważ baron Arald odegrał w tych zmaganiach znaczącą rolę, czuł się zobowiązany, by wziąć pod swe skrzydła potomka nieznanego bohatera. Tym sposobem Will został podopiecznym zamku Redmond, gdzie dzięki wspaniałomyślności barona zyskał utrzymanie i edukację. Z biegiem czasu do niego i Alice dołączyło troje pozostałych. Jednak o ile tamci pamiętali swoich rodziców, a w przypadku Alice istnieli ludzie, którzy ich znali i mogli jej o nich opowiedzieć, Will o swojej przeszłości nie wiedział nic. Dlatego też wymyślił historię, która towarzyszyła mu przez całe dzieciństwo w przytułku. Upływały lata, a on wzbogacał ją o szczegóły i ubarwiał, aż w końcu sam w nią uwierzył. Wiedział, że jego ojciec zginął śmiercią bohatera. Nic więc dziwnego, że jako bohatera go sobie wyobraził. Rycerza w zbroi, który walczył z hordami wargalów, siekąc ich mieczem na prawo i lewo, by wreszcie ulec liczebnej przewadze nieprzyjaciela. Will często wyobrażał sobie wysoką postać ojca. W myślach widział każdy szczegół zbroi i rynsztunku, ale nigdy nie był w stanie ujrzeć jego twarzy. Skoro ojciec był wojownikiem, z pewnością oczekiwałby, że syn pójdzie w jego ślady. Właśnie dlatego Will tak usilnie marzył, by przyjęto go do szkoły wojowników. Dlatego też, im bardziej nieprawdopodobne stawało się, że zostanie wybrany, tym rozpaczliwiej trzymał się nadziei, iż jednak zdoła spełnić swe marzenie.
Wyszedł z zamkowego sierocińca na mroczny dziedziniec. Słońce dawno już zaszło, a zatknięte na murach co jakieś 20 metrów pochodnie rzucały nierówne, migocące światło. Zastanowił się przez chwilę. Nie miał ochoty wrócić do przytułku i wysłuchiwać niekończących się docinków Horace'a. Prędzej czy później zakończy się to kolejną bójką, w której Will przypuszczalnie poniesie sromotną porażkę. George będzie próbował dokonać analizy jego sytuacji, rozpatrując ją ze wszystkich stron, aż do całkowitego zawrotu głowy. Alice i Jenny będą go pocieszać. Zwłaszcza Alice, skoro wychowywali się razem od małego. Jednak Will nie życzył sobie ani ich współczucia, ani tym bardziej zaczepek Horace'a. Udał się więc w jedyne miejsce, w którym mógł być sam. Wielki figowiec rosnący w pobliżu głównej wieży zamku często zapewniał mu schronienie. Will nie lękał się wysokości i wspinał się na drzewo wyżej i wyżej, choć niejeden dawno by się już zatrzymał, aż znalazł się pośród najwyższych, cienkich gałęzi, które kołysały się i uginały pod jego ciężarem. W przeszłości nieraz uciekał tu przed Horace'em. Osiłek nie potrafił wspinać się równie szybko jak Will i nie miał odwagi zajść równie wysoko. Will wyszukał wygodne rozwidlenie i umościł się w nim jak w kołysce. Gałęzie poruszały się w podmuchach wieczornego wiatru. W dole widział groteskowo pomniejszone postacie strażników dokonujących obchodu dziedzińca. Usłyszał, jak otwierają się drzwi przytułku. Ujrzał Alice, która na próżno rozglądała się za nim po dziedzińcu. Wysoka dziewczyna stała tam jeszcze przez kilka chwil, po czym wzruszyła ramionami i wróciła do środka. Wyciągnięty prostokąt światła padającego przez drzwi zgasł, gdy cicho zamknęła je za sobą. To zdumiewające, pomyślał, jak rzadko ludzie spoglądają w górę. Usłyszał szum miękkich piór i zobaczył sowę, która usiadła na sąsiedniej gałęzi, kręcąc głową. Wielkimi oczami chwytała najmniejsze promyki słabego światła. Przyjrzała się bez obawy, jakby wiedząc, że z jego strony nic jej nie grozi. Była łowczynią, bezgłośnie unoszącą się w powietrzu władczynią nocy. Przynajmniej wiesz, kim jesteś, rzekł półgłosem do ptaka. Sowa znów przekrzywiła głowę, a potem wzbiła się w mrok, pozostawiając go sam na sam z własnymi myślami. Siedział tak i patrzył, aż w zamkowych oknach światła zaczęły gasnąć, jedno po drugim. Pochodnie wypaliły się do dymiących głowni. Kolejna zmiana straży, która objęła wartę o północy, wymieniła je na nowe.
Wreszcie tylko w jednym oknie widać było światło. Wiedział, że to gabinet barona. Panna Redmond zapewne wciąż jeszcze pracował, przeglądając dokumenty i raporty. Ze swojego miejsca na drzewie Will mógł obserwować przysadzistą sylwetkę wielmoży siedzącego przy biurku. Wreszcie baron Arald wstał, przeciągnął się i pochylił, by zgasić lampę i udać się do swych apartamentów, mieszczących się piętro wyżej. Cały zamek spał, za wyjątkiem strażników pełniących nieprzerwanie swą wartę. Will zdał sobie sprawę, że za niecałe 9 godzin czeka go wybór. Przygnębiony, po cichu zlazł na dół i przemknął się po ciemku do mieszczącej się w przytułku sypialni dla chłopców. Obawiał się najgorszego.